Zaczynajmy! Frytko, jesteś świetna, cokolwiek robisz, wiesz.
Jest tu mamcia!
Jest tu papcio!
Pyrek i Niko też! <laughs> Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Frytka i kartofelcia! Mopsiko całuski! <laughs>
Policjantka Frytka gotowa do służby?
Tak jest, kapitanie Papciu i sierżancie Kartofelciu.
A, jeszcze nie jesteś gotowa. Jedną chwileczkę. Proszę, pani policjantko. No, teraz możesz śmiało rozpocząć swój pierwszy dzień pracy z papciem na komisariacie.
Dzięki, mamciu!
O! Mopso całuski, pani policjantko.
Mopso całuski! Gotowa, kartofelciu? To na razie, mamciu! <laughs> Jedziemy, kapitanie Papciu!
Aha!
Tak błyszczy i lśni, cały w słońcu lśni. Na dachu ma czerwone światło, czerwone światło ma i wyje. Ma głośny klakson!
Mopso, mopso, mobil!
To babcia
mój policyjny mopsomobil! Witam w mojej pracy, pani policjantko.
Wow.
Mopso, dzień dobry, pani sierżant Zimo. Dziś obchodzimy Dzień Dziecka w pracy, więc przedstawiam nową praktykantkę, policjantka Frytka.
Witam cię w naszym komisariacie, policjantko Frytko.
Miło mi, sierżant Zimo.
A to pani detektyw Gapa.
Hej, policjantko Frytko.
Jest jeszcze ktoś w naszym komisariacie, kogo powinnaś poznać. Oto nasz Kevin, policyjny kot.
Nic się nie bój, moja kartofelciu. Ukryj się, tu cię nie dostanie.
Znaleźliśmy Kevina, który utknął wysoko na drzewie.
Twój papcio wspinał się na wielką drabinę, by go ocalić. I był tak dzielny, że dostał medal.
Jej!
To był bezpański kot, więc zamieszkał tutaj, w naszym komisariacie. Tak, to było poważne zagrożenie. Tak. <laughs>
Babciu, ja też chcę się zmierzyć z poważnym zagrożeniem.
Poważne zagrożenia nie zdarzają się u nas co dzień, ale na pewno znajdzie się tu dla ciebie mnóstwo ciekawych zajęć.
Jej! Czy to twoje biurko, papciu? <laughs> To twoje biurko! Spójrz, to my!
Racja! Sprytne dochodzenie, policjantko Frytko.
Dzięki, papciu.
Czas na poważne policyjne zadanie na początek.
Uwielbiam temperować ołówki. Czy to moje pierwsze zadanie?
Aha, zrobisz to, gdy ja będę na porannej odprawie. Będę tutaj, za ścianą.
Oho!
<laughs> Na razie, pa, pa.
Droga wolna, kartofelciu. Że co? Sierżant Kartofelcia melduje gotowość do pracy? Popatrz, kartofelciu! O? <laughs> Jej! Zatemperowałyśmy mnóstwo ołówków. He? Co się stało? O, rozumiem. To kotek Kevin. A koty nie są przyjaciółmi myszy, prawda?
Uhuhu, proszę, ile zatemperowanych ołówków. Brawo, policjantko Frytko. Po tak wyczerpującej pracy zasłużyłaś na przerwę. No chodź, przekąska.
Przekąska? Tak!
Przyniosę coś do picia, policjantko Frytko.
Dzięki, papciu. O, niemal zapomniałam dać ci małą przekąskę, kartofelciu. He? Kartofelciu? O nie! Zostawiłam cię na biurku papcia przykrytą moją czapką. Zaraz wracam, papciu! Za chwilę zmierzę się z prawdziwym zagrożeniem. I jestem odpowiednim psem do tej roboty. Przepraszam cię, kartofelciu. Kartofelciu! Nie bój się, kartofelciu. Policjantka Frytka zmierzy się z zagrożeniem. Uuu, tu jesteś! O nie, to nie ty, to maskotka Kevina. Kartofelciu? Hej, Kevin, czy złapałeś kartofelcie, kotku? O, policjantka Frytka cię uratuje. O, a więc myszka może się zaprzyjaźnić z kotem, jeśli kot jest taki miły jak Kevin. Zagrożenie zażegnane.
Halo? Tutaj kapitan Mopsik. Tak jest. Tak. Przyjadę natychmiast. Gdzie moja policyjna mopsinka? Frytko! Frytko!
Frytka melduje się na rozkaz, kapitanie papciu.
W samą porę! Musimy się zmierzyć z zagrożeniem. Naprzód, policjantko Frytko!
Dobrze, że przyjechaliście tak szybko. Zgubiłam gdzieś klucze. Nie mogę wejść do domu.
Spokojnie, pani Rybak. Pomożemy pani.
O, to prawdziwe policyjne zagrożenie, moja kartofelciu.
Kartofelciu! Tam jest klucz! Błyskotliwe dochodzenie, kartofelciu. Teraz ukryj się. Papciu! Znaczy, kapitanie Papciu!
O,
Widziałam klucz! Znalazłam klucz!
doprawdy?
Spójrz!
Sprytne dochodzenie, policjantko. Jak go dosięgnąć?
Już wiem! Za pomocą haczyka na ryby, który wisi na lince.
O, brawo! Jesteś naprawdę bardzo pomocną policyjną mopsinką.
Ach, nie dam rady. Idę do wozu wezwać pomoc.
Czuję, że razem stawimy czoło temu wyzwaniu, kartofelciu. Ten klucz jest o wiele za ciężki dla jednej małej myszki. Oto wielki plan maleńkiej kartofelci. We dwie damy radę. Udało się, kartofelciu! Mamy ten klucz, moja mała. Ukryj się. Papciu, papciu, kapitanie papciu! My, znaczy, ja mam ten klucz!
<laughs> Wspaniała robota, policjantko Frytko.
Dziękuję wam bardzo. Wy, policjanci z naszego miasta, jesteście tacy wspaniali!
Robimy, co do nas należy. Tak, policjantko?
O tak! Stawiłam czoło zagrożeniu, mimo że jestem mała.
Naprawdę tak było, a ja jestem z ciebie mopso dumny. Chyba muszę cię zabrać na ryby. <laughs>
Jej! Dzięki!
Kolejne wezwanie, Frytko. I tym razem tylko ty i ja możemy pomóc.
On błyszczy i lśni, cały w słońcu lśni. Na dachu ma czerwone światło, czerwone światło ma i wyje. Ma głośny klakson!
Mopso, mopso, mobil, mój policyjny mopsomobil.
To papcia
Musimy kupić lody, moja mała pomocnico, dla naszej mamci. Pomarańczowo-dyniowo-orzechowe i to szybko.
Tak jest, kapitanie Papciu! Dzięki, kartofelciu.
Dzień dobry, pani. Znów muszę stawić czoło wielkiemu wyzwaniu.
Powodzenia, frytopsinko! Nie zapomnij reszty!
Dzięki!
O, dziękuję ci, mój drogi. Interwencyjne lody dla mojego brzuszka, w którym siedzi dzidziuś. <laughs>
<laughs> Niczego bym dzisiaj nie dokonał bez pomocy tej odznaczonej medalem policjantki.
Spójrz, mamciu!
Uuu.
Nowe zagrożenie, policjantko Frytko. Niebezpieczna dynia grasuje w naszym domu.
To ja! <laughs> Przygotowuję się właśnie na jutrzejsze wielkie mistrzostwa w zbieraniu dyń.
Zbieranie dyń? Mniam! Już nie mogę doczekać się jutra, kapitanie Papciu.
I ja także, policjantko Frytko. <laughs>
HX.